Witam, dziś wyjątkowy dzień, nasze święto. Dziś jest oficjalny Dzień Przedsiębiorcy. Korzystając z tej okazji, chcę Wam podziękować za to, kim jesteście, za to, co robicie, za wkład w rozwój naszej cywilizacji. Składam hołd wszystkim przedsiębiorcom, wielkim i małym. Jesteście, jesteśmy siłą napędową tego świata. Ulepszamy go i pchamy go do przodu. Jesteśmy twórcami, kreatorami, jesteśmy wynalazcami. Dajemy innym to, co jest im potrzebne. Podnosimy standard życia wokół nas. Tworzymy lepsze jutro dla wielu ludzi. Naszym pracownikom tworzymy warunki do rozwoju. Zapewniamy godny byt im i ich rodzinom. Należy nam się chwała, szacunek i wdzięczność od społeczeństwa. Od ludzi, którzy korzystają z produktów i usług, które przecież my stworzyliśmy, ponosząc przy tym wyrzeczenia i ryzyko niepowodzenia. Powinniśmy czuć się dumni z naszej roli w społeczeństwie. To ważna rola. Niezależnie od tego, czy ponosimy zwycięstwa, czy porażki. Stanowimy tylko mały procent społeczeństwa, ale przecież bez nas, bez tego silnika napędowego, to społeczeństwo by nie działało. Bądźmy tego świadomi i celebrujmy to. Dziś jest ku temu wspaniała okazja. Myślę, że Theodore Roosevelt ujął to najlepiej w mowie, jaką dał na Sorbonie. Pozwólcie, że tutaj przeczytam moje tłumaczenie. To nie krytyk się liczy, nie człowiek, który osądza potknięcia silnego albo wytyka przedsiębiorcy, gdzie mógł coś zrobić lepiej. Uznanie należy się człowiekowi, który walczy na arenie, którego twarz naznaczona jest pyłem, potem i krwią, który niezłomnie dąży do celu, który błądzi i wielokrotnie ponosi porażkę, ponieważ nie ma działania bez błędów i niedociągnięć, który poświęca się całkowicie słusznej sprawie, który w najlepszym wypadku pozna triumf wielkiego osiągnięcia i który w najgorszym wypadku, jeśli przegra, przynajmniej przegra w świadomości, że podjął wyzwanie. Tak, że jego miejsce nigdy nie będzie z tymi biernymi i tchórzliwymi duszami, które nie zaznały ni zwycięstwa, ni porażki. Theodore Roosevelt. A teraz mam do Ciebie małą prośbę. My jako społeczność Umysłu Miliardera chcemy, by wszyscy przedsiębiorcy uzyskali uznanie, jakie im przysługuje. Chcemy złożyć hołd każdemu przedsiębiorcy w Polsce. Chcemy, by ten przekaz dotarł do nich wszystkich i do wszystkich tych, którzy powinni to święto z nami celebrować. Bo przecież dzięki przedsiębiorcom, dzięki nam mają lepsze życie. Jak to zrobić? Może pamiętasz, w dzieciństwie dostawałeś takie łańcuszki szczęścia. To były listy, które trzeba było powielić wielokrotnie i wysłać dalej. Stwórzmy podobnie łańcuch uznania dla przedsiębiorców.
Oczywiście nie chodzi o listy, dziś mamy współczesne środki komunikacji, mamy maile, mamy media społecznościowe, mamy messengery. Prześlij po prostu ten film wszystkim przedsiębiorcom, których znasz, niezależnie czy jest to twój przyjaciel biznesowy, czy może konkurent, wszystkim im należy się uznanie. Jeśli każdy z nas udostępni to przynajmniej dwóm osobom, to wkrótce ten przekaz obiegnie całą Polskę i każdy przedsiębiorca otrzyma te życzenia. Oczywiście, jak chcesz, możesz dodać swoje osobiste życzenia z tej pięknej okazji, ale niech każdy przedsiębiorca poczuje się dziś dumny z tego, kim jest, z tego, co robi, z jego wkładu w społeczeństwo. Wystartujmy razem łańcuch uznania dla przedsiębiorców, podzielmy się tymi życzeniami z innymi, niech świętują z nami. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego. Cześć!